Oto dziesięć ciekawostek o jeleniach. jeden. Poroże jelenia jest najszybciej rosnącym tkanką u ssaków i może osiągnąć wagę nawet do trzydziestu kilogramów. dwa. Jelenie mają niezwykle dobrze rozwinięty słuch i węch, co pozwala im na wykrycie zagrożenia z dużej odległości. trzy. W okresie godowym samce jeleni wydają charakterystyczne odgłosy, zwane ryczeniem. cztery. Niektóre gatunki jeleni, takie jak jelenie szlachetne, żyją w lasach iglastych, podczas gdy inne, takie jak jelenie szmaragdowe, preferują tereny stępowe. pięć. W Ameryce Północnej jelenie zwane wapiti są często hodowane na farmach i stanowią popularne źródło mięsa. sześć. W niektórych krajach, takich jak Japonia, jelenie są uważane za istoty duchowe i otaczane kultem. siedem. Niektóre gatunki jeleni, takie jak jelenie wodne, żyją w pobliżu wody i potrafią pływać na długie dystanse. osiem. Jelenie w naturalny sposób wpływają na ekosystem, pomagając w rozprzestrzenianiu się nasion roślin i wytwarzaniu próchnicy. dziewięć. Jelenie są uważane za bardzo inteligentne zwierzęta. Wiele badań wykazało, że posiadają zdolność do rozpoznawania ludzkich twarzy i zapachów oraz do uczenia się różnych zachowań, takich jak korzystanie z określonych szlaków migracyjnych czy unikanie miejsc, gdzie odbywają się polowania. dziesięć. Męskie jelenie posiadają poroże, które jest największym narządem kostnym w całym królestwie zwierząt. Poroże składa się z tkanki kostnej pokrytej skórą, a rośnie przez okres kilku miesięcy każdego roku. Po osiągnięciu pełnej wielkości poroże zostaje zrzucone, a proces wzrostu rozpoczyna się od nowa. Po więcej, polub i zasubskrybuj.